Witam serdecznie. Ja dzisiaj mam wyjście i postanowiłem nagrać make-up. Bardzo dawno nie nagrywałem na ten kanał nic makijażowego, więc postaram się wykorzystać ten moment. Mam te gąbeczki, które Wam zachwalałem, namoczyłem je. Ta malutka jest rozkoszna, będzie genialna pod korektor pod oko. Korzystam ze światła dziennego, bo nie mam jeszcze tutaj pełnego oświetlenia i tego dużego ringa. Zaczynamy. Potrzebuję dzisiaj trwałego i mocnego makijażu, więc użyję dwóch podkładów z Becki, ale moją bazą będzie taki wodoodporny tint z L'Oreala. Ja sobie zrobię koktajl. Wiecie, że ja uwielbiam mieszać podkłady, robić różne, różne mieszanki. I odrobina tego olive koloru i pompeczka tego jasnego. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja sobie to wszystko zmieszam. <laughs> Boję się, że wyszedłem z wprawy. Czuję się taki trochę chaotyczny, powiem Wam szczerze. Ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie, bo dawno nie nagrywałem makijażowego tutorialu. Wow, ładny ten kolor. I myślę, że ten koktajl starczy mi na całą buzię. Tęskniłem trochę za nagrywaniem makijaży. Nawet ostatnio rozmawiałem z Sarą przez WhatsAppa. I doszedłem do wniosku, że ja naprawdę dawno nie nagrywałem nic takiego kolorowego. A jak mam okazję i będę się szykował, to tak czy siak przecież mogę usiąść i nagrać tutorial. Nie będzie to jakiś skomplikowany makijaż, bo będę miał niebieską koszulę, więc chciałbym coś z takim akcentem kolorystycznym wykminić. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Te gąbki są rewelacyjne. Użyłem trochę ciemniejszego podkładu niż zwykle, dlatego że będę miał to odsłonięte wszystko i chcę użyć rozświetlającego balsamu, więc mogę sobie na to pozwolić. Te korektory nowe skradły moje serce. I tutaj użyję tego C10, bo C9 może za bardzo mi rozjaśnić tą okolicę pod okiem, a chcę zrobić też baking, więc nie chcę, żeby ten efekt pod oczami był zbyt jasny.
I one mają tonację różową, więc zabierają całe zasinienie. To wygląda naprawdę dobrze. Po co się męczę tą dużą gąbką, jak w zestawie była ta malutka? Dodam sobie jeszcze po jednej takiej malutkiej kropeczce, tylko w tej Dolinie Łez i zbuduję sobie tam krycie, chociaż nie jest to jakoś strasznie konieczne. Taka mała rzecz, a zupełnie zmienia tą okolicę pod okiem. Mam nadzieję, że te korektory mi długo posłużą, bo one chyba mają dosyć sporą gramaturę. Tu jest aż 9 ml, więc naprawdę spoko. Ja lubię teraz ten trend, gdzie mamy pod okiem te różowe pudry, różowe korektory i ten róż tak bardzo wysoko. Jara mnie to trochę. Ja sobie dodam jeszcze odrobinkę tego koloru, o, tutaj, dla takiego color correctingu. Zobaczymy, czy to da radę. Nie no, spoko. Zawsze te różowe tony mi tu służą. I wygląda to dosyć naturalnie. Na czoło raczej nie będę używał tego różowego korektora. Mam tutaj Super Stay z Maybelline. On jest dosyć jasny, więc zrobi tu robotę. Ale naprawdę tylko odrobina. I też posłużę się tą małą gąbką. Od razu lepiej. Teraz dla takiej spójności jeszcze doklepię to tą gąbką z tym podkładem, żeby pozbyć się nadmiaru tych wszystkich produktów. Nie no, spoko to leży. Zaufany puder pod oko. On u wielu osób wygląda dosyć sucho, ale ja jakoś nie odczuwam tego. Ja też nie noszę makijażu na co dzień, więc może dlatego. O. Nabieram go puchatym pędzlem i wtłaczam w ten korektor. Nie będę pudrował na tą chwilę reszty twarzy, bo zrobimy konturowanie na mokro i nie wszystkie produkty są na tyle plastyczne, żeby dać radę na przypudrowanej delikatnie buzi. Ale tu już bym nie chciał, żeby mi się cokolwiek ruszało. Zobaczcie na to. Korektor za piątaka. Przypudruję też czoło, ale tutaj użyję pudru z Hean, tego Fluffy Matte. Mnie denerwuje jedynie w tym pudrze to zabezpieczenie, ale zrobiłem taką małą dziurkę i daje to radę. I jeżeli chodzi o pudrowanie strefy czoła, to ja używam tego trójkątnego puszka. Jeżeli potrzebujecie takiego narzędzia makijażowego, to polecam najlepiej zamawiać na Sheglam. One są w dwupaku chyba za 5 zł i naprawdę dają radę. Ładnie się piorą, ładnie się domywają. Zobaczcie. I mamy tutaj Photoshop. Ja lubię tak wtłoczyć sobie większą ilość pudru w tą strefę, bo ona robi się idealna wtedy. Też przypudruję sobie mocniej linię uśmiechu. O. Taką resztką dosłownie pudru, żeby mi się tutaj nic nie pozbierało. I ten color correcting. Zobaczcie, ja to robię dosyć stanowczo, ale ja tu mam resztkę tego pudru, więc sobie dobijam tylko to ładnie. I nawet ten kolor podkładu już nie jest aż tak agresywny. Te boki twarzy niech zostaną sobie takie żyjące. Mam przygotowaną buzię i muszę Wam powiedzieć, że ładnie to wszystko wygląda i bardzo gładko. Ja teraz przetestuję ten setting spray. On ma nawet dobry skład. To jest utrwalający, więc może... Dobra. Jedziemy z tym. Kto nie ryzykuje, nie pije szampana. Zobaczymy, jaką mam mgiełkę. Spoko. Daje radę. Ma bardzo przyjemną mgiełkę. Zaczekajmy, jak się to wchłonie i weźmiemy się za oczy. Przypomnę Wam ją. I mam jeszcze tego maluszka. Myślę, że bliżej mi do tego malutkiego, ale na pewno użyjemy tego koloru i tego. No pigment jest. I zobaczymy. No na oku już mniej. Ja chcę tylko zaznaczyć dzisiaj zewnętrzny kącik i zrobimy kreskę. I przyczepimy jakieś cyrkonie, żeby to miało taki imprezowy vibe. Spoko. Powiem Wam, że praca z tymi cieniami jest naprawdę przyjemna. Mnie trochę poniósł ten zielony kolor, bo z nim się tak fajnie pracuje. On jest taki wdzięczny.
I zobaczcie, jak on się przykleja. To jest miazga. Nie jestem zaskoczony, że ludzie bardzo lubią palety z Action, bo one są tanie, a naprawdę robią robotę. Z tej drugiej paletki, którą się tutaj posiłkuję, użyję tego takiego brzoskwiniowo-morelowego koloru i chcę, żeby ten makijaż był trochę bardziej spójny i tą zieleń rozsmużę takim dużym pędzlem. O. I on wtedy się staje dużo bardziej przyjemnym. On ma taką delikatną satynę w sobie. Bardzo dobry ruch. To samo powtórzę, powiem Wam szczerze, chyba na dolnej powiece, ale jestem zmuszony użyć mniejszego pędzla, bo tym chyba nie za wiele zdziałam. Mam tu takie maleństwo od Beaty Potomskiej. O, on będzie genialny do tego ruchu. Pięknie to robi się spójne. Obrałem trochę lepsze miejsce, bo irytowało mnie to nierówne światło. I teraz widać ten makijaż bardzo dobrze. Mam ochotę na taką fikuśną, fioletową kreskę i użyję eyelinera z Laury Mercier w kolorze Violet. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zrobiłem taki maluteńki dzióbek. Ja bardzo lubię robić kreski takim pędzelkiem. No to jest najzwyklejszy pędzelek do zdobienia paznokci. On daje cudowną kontrolę. Zobaczcie, 3 sekundy i kreska zrobiona. Ja zawsze dodaję troszeczkę Duraline do każdego linera, żeby to miało lepszą konsystencję i lepiej się malowało. Daje mi to większą kontrolę. Tak to się prezentuje. Takie trochę wydłużone oko. Ja teraz troszkę sobie przybrązowię czoło. Chcę, żeby wrócił mi kolor. Ło. Żyję. Muszę Wam powiedzieć, że bardzo mi się podoba, jak wygląda to oko. Takie wydłużone kreski. Spoko. Na policzki też nałożę ten sam bronzer.
To jest mieszanka bronzera z Uniki. Ja nie wiem, co ja zrobię, jak mi się skończy ten bronzer. I troszeczkę bronzera z Afektu. On jest taki bardzo chłodno-neutralny. I one robią taki cudowny koktajl. Użyję troszkę samego tego Afektu. Uuu. On bardzo ładnie robi kość policzkową. Zobaczcie na tą skórę pod oczami. Robię zapas. Muszę mieć zapas tego korektora, bo ja bez niego totalnie nie wytrzymam. Umalujemy teraz żuchwę, żeby nie było podwójnego podbróda. Snatched. Z drugiej strony. Zaczynam się dobrze czuć. Bardzo przyjemny trik to pokrycie sobie tutaj delikatnie bronzerem i wtedy wasza szyja wygląda dużo szczuplej i tak naprawdę tworzy to cudowną całość. Ja nigdy nie żałowałem bronzera i nie mam zamiaru. Teraz odrobinę na nos. Jest życie. Jest życie. Czy jestem cały pomarańczowy? Możliwe. Czy mi to przeszkadza? W ogóle. Uwielbiam mieć wykonturowaną buzię. Teraz malutki trik. Ja zawsze robię sobie tutaj teraz delikatny baking, żeby ładnie podnieść te policzki. Użyję troszkę więcej pudru, żeby Wam to zademonstrować. Tylko muszę go sobie trochę wysypać. I jest naprawdę zmiana. O. Od kącika ust jadę tu. I to robi pięknie taką snatched buzię. O.
Widzicie? Tu boki są nadal ładnie opalone, ale ten moment niech będzie ładnie rozświetlony. Miało być delikatnie, wyszło jak zawsze. Potrzebuję jakiegoś ładnego różu. I myślę, że użyję któregoś z tych róży z tej palety. Chyba tego takiego neutralnego. Tu jest ten kolor. On, myślę, będzie spoko grał. Nabiorę go tak sporo, bo ja się różu nie boję. O. Zobaczcie. On ma taki piękny shift. Po tym pudrowaniu czas na kolejną dawkę setting sprayu. Myślę, że starczy. Ta buzia wróciła do życia. Nice. Co do rozświetlacza, zostawię go na koniec, ale myślę o jakimś bardzo delikatnym błysku na środku powieki. Czy ja naprawdę polecę w totalną zieleń? Tu mamy taki błysk. Mamy taki błysk, trochę ciemniejszy. Zobaczymy. Użyję chyba tego ciemniejszego, ale tak naprawdę tylko w tym miejscu, żeby nadać takiej trójwymiarowości. A ten jaśniejszy zrobi taki gradient. Żeby tylko coś tam się błyszczało. Tak się prezentuje makijaż. Ja na tym etapie dokleiłem parę cyrkonii i na linię wodną nałożyłem cień z Glam Shopu. To jest bez laktozy. Bardzo przyjemny produkt. To oko się stało takie otworzone. Przejdziemy do ust. Ja nałożę na usta konturówkę z Inglota w kolorze 78. I chciałbym raczej, żeby te usta zostały w takiej neutralnej tonacji. On się niewiele różni od mojego naturalnego koloru ust.
Ta konturówka jest w ogóle jak na mnie szyta. Spójrzcie na to. To jest przepiękny kolor. Jeszcze raz, to kolor 78. No i ja więcej nie potrzebuję, uważam, na ustach, bo robi to super robotę. Takie neutralne usta grają zresztą. Ja idę się przebrać, zrobić włosy i sobie wszystko podsumujemy. Robimy podsumowanie. I tak, zacznę od tych korektorów, które już Wam we vlogu zachwalałem. One są obłędne. Obłędne. Ja jestem w tych produktach zakochany. One pięknie kryją, pięknie się utrzymują, pięknie wyglądają pod okiem. Propsuję. Te paletki, powiem Wam szczerze, mam dużo palet. I one niczym mnie szczególnie nie zaskoczyły. Sięgnę po tą dużą. Spoko. Naprawdę spoko, niech sobie będzie. Pewnie drugi raz jej nie użyję, nie oszukujmy się. Ten setting spray, fajnie, ale ten makijaż jest za świetlisty. On ciężko mi się odnieść. Potestuję, zobaczę. Ja się dzisiaj bardzo dobrze bawiłem. Już mnie czas ponagla, mam jeszcze trochę mokre włosy. One sobie wyschną, będą żyły własnym życiem. I chcę Wam bardzo serdecznie podziękować. Dajcie znać po sobie w komentarzach. Ja biegnę dalej i do usłyszenia.